Chce mi się kurwa pić coś gazowanego, ale nie mam nic. Tylko wodę.
Styposia. 5 złotych. Ale co ty isz, Wult?
Gosia?
Nataszka chce ci usiąść na mordzie.
Co ty pierdolisz, Wolt? Nataska chce ci usiąść na mordzie? Kto by nie chciał, zacznijmy od tego. Czyli Dawid Jasper.
Who the fuck are you talking to?
Oh, hello, you look like David Jasper.
Who the fuck is that?
He's pato streamer.
Right, I don't know. Right, mate, I got a question for you, right?
Yeah. Nice.
It's coming up to Christmas, right?
Nice, nice kitchen.
Christmas, you know fucking Christmas, right?
Yeah. No, yeah.
Right. Have you made your wish list yet?
What?
To Santa. A wish list to Santa. Dear Santa, I want...
Fuck.
<laughs> Alright, but anything else?
Yeah, thank you.
Whoa, what else do you want from Santa?
I want fuck from Santa.
<laughs> You want Santa to fuck you?
Yeah. With blowjob.
<laughs> What's fucking wrong with you?
No, with blowjob.
You want a blowjob by Santa?
And no condom, no condom.
You're gonna fucking blow Santa.
Yeah.
<laughs> That's fucked up, mate. That's beyond fucked up.
Creepy.
<laughs> No, man. You can't rape Santa. You just fucking can't do that.
I can all.
No, you can't. Too small.
I can. Oh, no, no.
Too small. Too small.
No, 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 too big.
No big.
I can.
<laughs> I couldn't. Fucking hell.
Okay, my friend. I have to go.
Alright, have a nice one.
Yeah, see ya.
See you.
Nie wiem, co z nim powiedzieć, bo miał taki akcent popierdolony brytyjski, że połowę rzeczy to ja nie wiedziałem, co on mówi, bo miał taki Siema, żule!
Stary kurwa jest żulem.
<laughs> Jezu, uwielbiam, jak się kurwy wkurwiają.
Kiedy Kasia na irl? Ja nie wiem, bo Kasia jest za granicą cały czas. Tym razem chuj go wie, tylko naruchanie. Taka poligamia totalna. Po Pradze prowadzić? Nie, no wiesz, no ja mam ludzi, którzy by mnie prowadzili. Bardziej chodziło mi o to, że szukałbym sobie miejsc jakichś na melanżowanie. Ja ogólnie muszę jakąś sobie ten. Ty znowu do Warszawy jedziesz? No, w czwartek jadę do Warszawy. Bo cicho? To dobra, mogę odpalić. Teraz z Sebą do Warszawy? Nie wiem, czy Seba jedzie ze mną do Warszawy. Zobaczymy.
Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza,
Jak dopiero co tam byłeś? Po co wracałem? Bo co miałem robić w Warszawie w ciągu tygodnia? Zresztą prawie musiałem robić. Siema Kubic.
Tą ilość, tylko
Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Ona nagrywa ze mną do tego TikToki. Chciałaby tylko ze mną całą noc czułości.
Kurwa.
I tak nasi
Ostatnia.
Sos. O kurwa. VR mi spadł, no ale dobra.
Co?
Nic. Dobra. Chcesz widzieć Magic Tricka?
Co chcesz zrobić?
Widzisz to? Magic Tricka. Ty to widzisz?
No dawaj Magic Tricka.
To, dobra. Pana moją rękę, nie?
No.
3, 1.
Ja pierdolę, Jezu, ten Magic Trick, no.
No.
Kurwa, gdzie się nauczyłeś?
YouTube.
Ja pierdolę. A widzę, że tam siostra napierdala na drugi front.
Siostra! Mówi do ciebie kolega mój.
Ziomal. Kurwa, ale kiedyś to było. Kiedyś ja przychodziłem do ziomka nocki i napierdalaliśmy w ligę. Żeby tylko kurwa razem wbić wspólnie diament. A teraz? Na omegle się kurwa siedzi. Kurwa. Kumasz to? Z ziomkiem. Do ziomka przychodziłem i graliśmy w ligę. Na jednym kompie. Ja grałem myszką, on grał klawiaturą i graliśmy wspólnie.
Podobny.
Da się? Da się, kurwa.
Ty jeszcze to je.
Siema.
Patrz, on wygląda jak... On miał na imię? Johnny Depp.
To niezły Johnny Depp. Zajebałem, może nie statek, ale rower kiedyś. Zajebiste, kurwa. I te. Też graliśmy sobie, ale to już wiecie. W LOL był całkiem późno. Ale graliśmy też takie gierki. Nie pamiętam, jak one się nazywały. Ale miał taki program, gdzie było mnóstwo gierek. Tam, nie wiem, był jakiś tam dysk i odpalał jakąś tam ten i miał 50 czy tam 60 gier. Co ty odpierdalasz? I ten.
No. I co miałem mówić?
To samolotem.
I grałem właśnie w takie gierki, jakieś rycerze, kurwa, i pojebane inne. I Spidermany. Elo. Może. Interceptor. Możliwe, możliwe. No było tam dużo gierek. Na jednym taki folder i tam nagle czy tam się odpalało i tam było mnóstwo gierek. Ze 100 gier. Ale takie wiecie, takie jakieś...
Oponki za tonki. 5 złotych. Dzisiaj już środa, wiecie co to znaczy? Twarz z uśmieszkiem, kto chce?
Już dzisiaj środa jest? No faktycznie.
Tak.
Pojebana faza. Ty, ja już jutro jadę do Warszawy, ale pojebane. Jutro. W sumie to pojutrze też. Jakby. A więc jutro jak wstanę, to następnego dnia. Czy dwie noce, o. Nie. Jedna noc?
Change. Even the friends I knew before me go.
Ta.
But the dreams is the life I've been searching for.
Dwie noce.
Starting believing that
Okej. Makaron, dawaj Tindera? Nie chcę mi się Tindera robić. O tej godzinie. Idę na TikToka za chwilę. To jest to.
მესმის აი ეს ქართული, სულ სხვა ტრადიციული. აი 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 ქურვა მać.
What kurwa mać? Pierdolisz tego TikToka? Sam się pierdol.
4? Ja pierdolę znowu ten Travolta. Jebany.
No siema, Machonek.
Ja, ty jesteś jebnięty chyba.
Coś w tym jest, Dreamiarz.
Kenny S G2. Za moich czasów Kenny S nie był z G2, tylko w Navi.
Zapytać się.
Nie, nie Navi. Navi? Nie, nie Navi. Co ja pierdolę. Był w NIP. NIP? TSM, TSM.
Siema.
Team Liquid? W sumie on w dużych był ten. EnVyUs, no. A w Nipie też nie był? W Ninja in Pyjamas? W Nipie nie był? Czy mi się jebiło? Czy w Nipie też nie? Czy w Nipie też był? Nie boisz się bana dostanę? Stary, ja się niczego nie boję. W życiu nie możesz się bać. Nie był w Nipie? Titan. Okej, w Titanie mógł być, no. Dobra, w Envy był długo. No teraz G2. Siema. Ale teraz już mi się nie ogląda tego CS-a fajnie. Już nie oglądam CS-a. Kiedyś dużo oglądałem CS-a. Zresztą siema.
Wolisz cycki czy dupę?
Co?
Cycki czy dupę?
Cycki czy dupa?
No.
Twarz i inteligencja.
Nie.
Ale nic z tego nie macie!
A, spierdalaj.
Oj, co się stało? Wyjebałem sama. Wiedziałem, że się obrazi, ale w sumie jebie mnie to.
Ten tutaj.
Choć chciałem sobie pogadać.